Na Warszawie Wschodniej. Czekam na pociąg i tak o, chyba jedzie coś. A no w końcu mi się udało połączyć, bo był problem jakiś taki internetowy. Cały czas coś z internetem jest, bo tutaj mam z telefonu internet, więc jest problem. Tak wygląda siódmy peron na Warszawie Wschodniej.
Pociąg kończy bieg.
Skierniewic. Mazowieckie. O, właśnie. Właśnie. Dzisiaj live nie będzie za długi, bo ja zaraz wsiadam do pociągu. <laughs> Cześć. Więc tak chwila. Tam stoi lokomotywa jakaś, nie widzę za bardzo. Pinki tutaj, o, jedzie jeszcze jedna lokomotywa, taka sama ep07, chyba nie EP0. A nie widzę.
Agatka, Łukasz, Patrycja, to tam jeszcze jest. O, wjeżdża na szósty peron też. Byłem też. A koleje mazowieckie wczoraj były, koleje śląskie tutaj na wschodniej nagrywałam. A wczoraj stałam na peronie i patrzę, koleje śląskie wjeżdżają w Warszawie. Fajnie też, a ciekawie. Jeszcze śląskimi nie jeździłam. A nie, ja sobie tylko tak jeżdżę tutaj w obrębie Mazowieckiego. Więc nie jadę nigdzie. Tutaj po Mazowszu trochę jeżdżę. Czekamy na pociąg. Będzie 16:53. No właśnie wjeżdża.
Ze stacji Skierniewice do stacji
Tutaj będzie Sulejówek później, ale to będzie za 20 minut. Też jedzie.
Na tor 24 piąty.
O, cześć. Gdzie stoisz? Cześć. Przerywa, no niestety nic nie zrobię z internetem. O, i tak wygląda peron. <laughs> Warszawa Wschodnia. Właśnie Warszawa Wschodnia.
O, tam widzę SKMK jedzie też. Pewnie SKMK do Otwocka. Co u Was słychać, jak tam budowa Warszawy Zachodniej? Bo ja jestem tak nie za bardzo w temacie, tylko trochę rzadko bywam na Warszawie Zachodniej. Byłam ostatnio, jeszcze może jeszcze w międzyczasie podjadę tam. A na razie tutaj. No ja tutaj nie będę za dużo nagrywać, więc już zaraz kończę. Jeszcze pokażę Wam pociąg Kolei Mazowieckich. Piotr, cześć. Tak, zimno tutaj jest. Bardzo zimno, zmarzłam. O, tak mamy. Takie mamy pociągi Kolei Mazowieckich.
Pociąg numer 7 do stacji Dęblin.
Piotr. Wszystkich witam. Tak wygląda dworzec Warszawa Wschodnia. Tam jest napis, chyba nie widać go. Na wprost, na środku. To jest 7. peron i tam pozostałe. I taki się mniejszy ruch jakiś zrobił w piątek, a wydawałoby się, że w piątek powinno być jakoś więcej. Może później.
Na peron pierwszy wjedzie ciekawy pociąg. O, Łukasz. Wiem, ale to chyba jeszcze nie teraz. Od ciebie pociąg? Warszawa Wschodnia wydaje mi się mniej atrakcyjna od Warszawy Zachodniej, bo tam to jest na zachodniej ładnie. Tylko że tutaj jest więcej pociągów na wschodniej. Może tutaj na tym peronie źle stanęłam, bo ja tutaj przyjechałam, ale na innych peronach to tam są dalekobieżne te pociągi, jest więcej, fajniejsze są. Karol, cześć. Teraz, zaraz, na pierwszą? No to ja już nie pójdę tam. To ja niestety teraz tam nie pójdę. Tam mamy za dworcem też dworzec autobusowy. Tutaj jest taki mały dworzec, też taki autobus, znaczy nie, to kolejowy, taki mały. A z tamtej strony jest większy dworzec. Są dwa dworce na wschodniej. I perony. I ludzie czekają i ja też czekam. No przestój.
Pociąg R1 ze stacji Mrozy do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor 24 przy peronie piątym.
No, wjeżdża pociąg przy peronie piątym. Koleje mazowieckie.
Tak, na Warszawie Wschodniej są dwa dworce. Jeden taki mniejszy podmiejski, a drugi taki niby dalekobieżny, coś takiego jest na tym dworcu. Nawet McDonald's, jakiś ta Biedronka nawet jest i tam jeszcze jakieś takie sklepiki. Ale na pewno nie jest tak jak na Centralnej, a na Zachodniej to już w ogóle nie ma nic. Dopiero będą sklepy, jak się to otworzy wszystko. Tak to McDonald's jest na Zachodniej i chyba nic więcej, trzeba wyjść na zewnątrz. Także odjazd pociągu i na tym zakończę, a zapraszam Was na filmy, tam te, które wrzucałam. Oglądajcie. Lechu, cześć.
Planowany przyjazd pociągu o godzinie 17:00. Pociąg kończy bieg.
Koleje mazowieckie dzisiaj niestety tylko są na moim kanale. Tak trafiłam, że nie ma nic więcej. Ale jak Warszawa, to i koleje mazowieckie. Tutaj jest siedziba Kolei Mazowieckich.
Pociąg prowadzi wagony do stacji Gorzów Wielkopolski. Planowany odjazd pociągu o godzinie 17:04.
W przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Do